My musimy, powinniśmy i uczyć nasze dzieci i sami też myśleć o tym, że żeby żyć ekologicznie, żeby nie być okrutnym człowiekiem wobec zwierząt, po pierwsze, żeby nie kupować futer, żeby segregować śmieci, izolować plastik i tak dalej, bo nas ten plastik zaleje, te zwierzęta też, razem nas, razem z nimi i wszyscy za chwilę polegniemy. Wydaje mi się, że to jest jakąś głupotą, dużą jest niemyślenie o tym. Wydaje mi się, że już w ogóle takie zachowanie, nie wiem, w moim środowisku, na moim, mojej dzielnicy widzę mnóstwo i nawet wegetariańskich knajp. Wydaje mi się, że jesteśmy tutaj w takim myśleniu już bardzo wszyscy zaawansowani, że to jest nieuniknione. Tak wychowuję tak dzieci, rozmawiam o tym, nie jestem, nie jestem, wydaje mi się, mam adoptowanego psa, właściwie adoptowanego kota, yy, yy, jem mięso, ale to dlatego tutaj się obronię, że jestem trochę pochodzę z Tatarów polskich i mięso mi jest potrzebne do życia. Nie noszę futra, może też dlatego, że nigdy bym nie miała takich pieniędzy, nie wydała na odzienie wierzchnie, ale na przykład noszę skórzaną torebkę czy skórzane buty, ale wydaje mi się, że takimi nawet mniejszymi krokami, jeżeli każdy z nas zrobi pół kroku, dwa kroki w tę stronę, to już będzie trochę lepiej.